Debaty w Polsce na temat tego, czym chyba jest niepodległość i, i jakie są relacje między bezpieczeństwem, rozwojem społecznym a niepodległością. Wydaje mi się, że społeczeństwo trochę po części wie, bo no zwróćcie uwagę, jak kocha ruch bez, bez, bezwizowy, tak to się mówi, Schengen, jak kocha w sumie Unię, możliwości podróżowania, część, bycie częścią Europy i nie miało żadnego problemu z oddaniem tej części niepodległości, tak? Tej ważnej części niepodległości. Na przykład Amerykanie teraz <laughs> wybrali Trumpa, który chce blokować te, te y, granice, te, te przepływy, te wolności wszystkie i tak dalej, i tak dalej, bo miało dość, zmieniło zdanie. Nasze społeczeństwo absolutnie chce mieć Europę. Chce być częścią Europy. Jednocześnie nie chce być częścią Rosji. Prawda? No i to jest na poziomie, moim zdaniem społeczeństwo na pewnym poziomie takim wyczucia ma, rozumie te zależności. Jest kwestia tego, czy nasze elity, szeroko rozumiane, też dyskutujące, podejmują właściwe decyzje mające chronić to, co trzeba.